<laughs> Odpoczywa się. Cześć widzowie, witam serdecznie po tak długim czasie niebycia na YouTubie. Słuchajcie, jak cieplutko, gorąco. Korzystając z tego, że jest tak przepiękna pogoda, przyjechaliśmy trochę poleniuchować, a leniwce gdzie odpoczywają? Na drzewie. Więc ja dzisiaj odpoczywam na drzewie. Słuchajcie, jest przepiękna pogoda, aż chce się żyć. Ja wam powiem, że jesteśmy w takiej okolicy, gdzie y, odkrywamy niedaleko miejsca zamieszkania, odkrywamy coraz to nowsze miejsca. Ale jest już nie we dwoje.
I to już nie we dwoje. Przepraszam, że się wtrącę, kochanie.
Dokładnie, już nie we dwoje, tylko w trójkę. A kuku, dzień dobry pani. Y, moja córka właśnie wstała. Przed chwilą zasnęła, już wstała, no bo słyszy, że tutaj się rozmawia i w ogóle. Ale tak jak Ala powiedziała, we trójeczkę już sobie śmigamy, zwiedzamy. I nawet wam powiem, że dzisiaj konduktor mnie zaskoczył w pociągu, który, no wsiedliśmy, tutaj chcemy elegancko przetransportować się od punktu A do punktu B. Podchodzi, mówi: hello guys. Ja mówię, two tickets return please. Powiedziałem miejscowość, a on do mnie: słuchaj, w porządku, bardzo serdecznie mu za to podziękowałem. No nie opłacało się drukować yy, papieru na te dwie stacje, to czy tam trzy. No i taka to była sytuacja, nie? Jest naprawdę od niedawna bardzo ciepło, duszno, w słońcu jest, ja wiem, teraz dwadzieścia stopni to jest minimum, ale jest cieplutko, naprawdę.
Kochanie, co u Seby, ludzie pytają.
Ja wiem, ludzie cały czas pytają, ja robiąc live na TikToku, jest dziewięćdziesiąt procent ludzi o to pyta. Co słychać? U Sebastiana jest wszystko w porządku, ma się dobrze, pracuje, są plany spotkania się, ale żeby do tego doszło, no to każdy musi sobie poukładać i zorganizować czas wolny. Jak wiecie, ja tego czasu nie mam zbytnio dużo, ponieważ no, no pracuję, po pracy zajmuję się jeszcze TikTokiem i, i całym, całą masą innych spraw, ale, ale wszystko idzie ku dobremu, żeby się spotkać. To też jest bardzo duża zasługa Was, bo Chcecie Sebastiana, dokładacie się do zorganizowania tego spotkania, więc, więc będzie, będzie, nie? Póki co odpoczywamy, relaksujemy. Ech ty w mordę tu. Owactwa się strasznie dużo obudziło. Niegroźnego dla nas absolutnie, bo wiem, że są sygnały, że w Polsce pojawił się jakiś szkódnik, jakiś owad, który wystarczy kilka tam, yy, krop, no dosłownie ciut, ciut jego tam jakiegoś yy, jadu i człowieka wykańcza, nie? Nie wiem, czy to nie wpuścili specjalnie. <laughs>
Ja wiem, że teraz zadam ci pytanie, które może nie wystarczyłoby czasu na pewno na jeden odcinek, żebyś o tym powiedział ludziom, jak wyszedłeś z bezdomności.
O Jezu, kochani, co tutaj dużo mówić?
No właśnie, dlatego cię wyprzedziłam.
Wiara, wytrwałość, chęć wyjścia z, z tego wszystkiego, solidne zaplecze wsparcia, którą jest Alinka i moja córka od niedawna, ale tak naprawdę, słuchajcie, ja bym musiał zejść na ziemię, zejść konkretnie na ziemię, choćby nawet z tego drzewa, żeby wam to wszystko opowiedzieć. Zrobię taki odcinek któregoś razu yy, przy ognisku, przy ładnej, miłej atmosferce, przy jakimś tam yy, dobrym jedzonku, lampce dobrej lemoniady yy, i wtedy tak, tak powiem wam od serca, jak to było krok po kroku. Sam też muszę sobie to poukładać, bo w moim życiu codziennie, yy, codziennie jest yy, tyle, tyle, yy, to znaczy dzieje się dużo, o może powiem tak w skrócie, nie? Yy, codziennie wstaję, codziennie jakieś niespodzianki, historie, cuda niewidy, no bo człowiek jest nieprzewidywalny. Ja żebym przewidział, co będzie za tydzień, no to słuchajcie, wiecie, jakby to wszystko funkcjonowało.
No tak.
Ale odcineczek będzie, bo powiem wam, yy, nawet zrobić to yy, na filmiku piętnastominutowym nie da się. Nie da się, bo zanim powiem to, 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 no ale też interesuje mnie na przykład to, co was interesuje, jak wyszedłem z bezdomności. Czy chcecie ten etap domu, dom...
To było parę odcinków, bo to naprawdę, to nie była łatwa droga.
Oczywiście, że tak. Ja, ja zanim wyszedłem, to znaczy będąc bezdomnym, nie przechodziłem tej bezdomności, jak wychodząc z tej bezdomności. To, to wtedy dopiero zaczęło się odczuwać, nie? Siobak mnie ugryziesz, to ja ci będę musiał odgryźć skrzydła, a nie chce mi się za tobą latać.
<laughs> Następne pytanie, kochanie, czemu tak mało nagrywamy?
Yy, to jest też spowodowane tym, że ja yy, czasami no, nie mam chęci, powiem wam szczerze. Yy, są sprawy ważne i ważniejsze. Sprawą ważną jest dla mnie yy, nagrywanie, mieć z wami kontakt, w miarę możliwości pokaza- pokazać się, ale ważniejsze sprawy to, to jest rodzina, słuchajcie. Ja muszę mieć, żebyście wy mogli oglądać. To, to, to jest proste. Nikt mi nie da. Ja, jeżeli nie zapracuję, jeżeli nie postaram się, nie wezmę dodatkowych godzin albo jest możliwość zarobienia, to ja wolę y, iść, iść, zarobić pieniążki i dopiero później realizować te pieniążki y, w filmikach. Wiecie, o co chodzi? Dojechać, pokazać wam choćby nawet ten przepiękny kanał tutaj, Na drzewie jak siedzę, to są wszystko koszta. Z YouTube, z YouTube, słuchajcie, no żyje się, bo żyje, to jest taki zastrzyk. No i dlatego też mało nagrywam, ponieważ zająłem się też TikTokiem, to też pochłania dużo czasu, powiem wam szczerze. Na co dzień, na co dzień, nie będąc bezdomnym, będąc bezdomnym, ja miałem czas na wszystko. Ale wiecie, jakie to był, te, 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 te wszystko, to było tak, iść znaleźć i wrócić z powrotem na, na, na salony, nie? To tylko to. A teraz nie. Teraz trzeba iść zarobić, żeby to kupić, to kupić, to kupić, to, to, to uzyskać. No i tak to pomału się yy, toczy, nie?
Kochanie, czy pieniądze nadal leżą na ulicy?
Pieniądze leżą na ulicy, pieniądze leżą w pociągu, pieniądze leżą w marketach, pod kasami, pod półkami, pieniądze leżą yy, koło śmietników, na śmietników. Yy, ja wam powiem, że ostatnio na lotnisku jak sprzątałem yy, takie, yy, no że można się posilić, ławeczka ze stoliczkiem, nie? Narozwalane tam po dwa, po jeden pi, wszystko te zebrałem, to było prawie osiemdziesiąt pi. Pieniądze leży w brud. Ja dwu, jednopensówki idę chodnikiem, schylam się, yy, ludzie czasami patrzą, co ja robię. Yy, ostatnio nawet jak szliśmy przez centrum, leżała dycha, wszyscy chodzili. Dopiero jak ja się schyliłem, to ktoś tam po kieszeniach, niby, że to jego, ale to stary, sta, stary numer na, na misia, nie? Dzień dobry!
Potwierdza. Córeczka twoja potwierdza.
Moja córka potwierdza. Słuchajcie, pieniądze leżą na ulicy. Wystarczy, bardzo dużo rzeczy leży na ulicy. Wy nie macie pojęcia, ile rzeczy leży. Leżą telefony, karty, portfele, bilety. Wszystko leży. Wszyscyśmy.
Ja wiem, czym to jest spowodowane. W dzisiejszym, y, w dzisiejszych czasach ludzie żyją biegiem, pędem, oni wszędzie się spieszą, ciągle za czymś gonią.
Tak. Tak.
Mi się wydaje, że za pieniędzmi.
Jest, jest szał, ja to powiem, szał, no nie będę mówił czego, ale jest za pogoniem pieniądz, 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 pieniądz. Gotówka jest wycofywana, ten nieszczęsny plastik, który jest tak często gubiony, choćby nawet przeze mnie. O, Tiger, Tiger, nie, to nie Tiger, to Dogs. Już się wystraszyłem. Ludzie gonią za tymi pieniędzmi, wsiada do tego pociągu, tutaj nawala, tu odpisuje te maile, cyk, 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 cyk. Tutaj już coś mu brzęczy, wyjmuje z tego telefonu, a tu cały ten bilet tygodniowy, czy tam miesięczny wypada mu, klucze, kurka wodna.
Tu telefon zgubił. Tak.
Sam byłem ostatnio świadkiem yy, człowieka, który szukał, nie wiem czego on tam szukał po kieszeniach, buch, portfel mu wypadł. No mówię, no nie wierzę, mówię, excuse me, yy, twój portfel leży. O, thank you, thank you. Tu portfel podnosi, a tu mu z kieszeni, słuchajcie, telefon wypada. I on nawet nie słyszy nie tego, bo tu tego, tu już coś. No masakra. Alinka też ostatnio naszego sąsiada portfel znalazła. No ludzie, ludzie nie zwracają na to uwagi. Wsiada, wsiada do metra, torebeczka, czy tam aktówka, czy tam saszetka, cyk, pach, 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 pach.
Glasgow Queen Street. Dupę podnosi, cyk, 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 ale wpatrzony, saszetka, saszetka leży, nie? No ale to tak się zdarza, no najlepszemu się zdarzy. Alinka y, dwa lata temu w pociągu plecak zostawiła, ale nie zdążył, to znaczy szczęście był...
Na stacji, nie, nie w pociągu.
No nie.
Na stacji.
Na stacji?
Tak, wsiadłam do pociągu, a na stacji zostawiłam y, plecak. I wysiedliśmy, czekaliśmy na powrotny, wróciliśmy na stację i ten pociąg, y, konduktor mi oddał.
Tak. Konduktor szedł, ja mówię, że tak, powiedzieliśmy, że to nasz plecak, a on mówi, a co jest w plecaku?
To, no, to nie w plecaku.
A ja, a pan by chciał wszystko wiedzieć.
No, kurtka, powiedziałam niebieska i się zgadzało i oddał plecak.
I oddał plecak. A tak w ogóle ja wam powiem, z tym gubieniem rzeczy, yy, była taka sytuacja yy, dosyć niedawno. Pani Agnieszka zostawiła plecak. Pozdrawiamy panią Agnieszkę bardzo serdecznie. Zostawiła plecak w, w autobusie, dojechała na pętlę. Yy, to, to znaczy ten plecak dojechał na pętlę, kierowca obchód robiąc, zabrał go. Ona do mnie dzwoni, mówi: Rado, tam w twoich okolicach w autobusie. Ja mówię, no czekam właśnie ten, ale już było pozamiatane, bo ten kierowca to oddał. Jakie procedury z odzyskaniem termosu dwóch kanapek, to wy nie macie pojęcia. Nie opłaca się w ogóle, yy, trzeba zadzwonić, umówić się na appointment, yy, to, tamto z I D, dopiero, kurczę, skórka za wyprawkę.
Dobra, to wychodzi na to, że ludzie gubią rzeczy nie tylko, bo gonią za pieniędzmi. W moim przypadku było to, że za dużo wtedy miałam na głowie. Czyli za dużo ludzie myślą, za dużo przejmują się rzeczami, które naprawdę nie mają widocznie znaczenia, bo jak patrzę dzisiaj na to, czym się przejmowałam kiedyś, to, to tylko sama, sama z siebie się śmieję, że
Tak, tak. Życie to jest, to jest śmiech na sali, nie? Bo to, tak jak ty, Alka, Alka, widzisz, coś, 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 coś na, na myśli jest, bo to, nie tylko ja tak do ciebie mówię.
sama z siebie się śmieję. Czyli wszystko u ciebie w porządku, tak?
U mnie czy u ciebie?
U ciebie.
No ze mną jest w miarę wszystko okej, no jeszcze
Bo nagrywamy dla widzów z szacunku po prostu, żeby pokazać.
oczywiście no tyle was jest, że no to grzech by było z wami się nie, nie, nie ten. Yy, nie podzielić tym, co my robimy. To, że Rado na drzewie siedzi, to żadna nowość, bo ja to bym chętnie pobrykał.
Ale idziemy dalej, bo malutka wstała, ona tak,
A ona nie bardzo tak yy, nie wysiedzi, słuchajcie.
tak nie wysiedzi w miejscu.
Ona musi coś się dziać, ona musi coś tam, coś, o, coś tam sobie gaworzy.
Tak, tak, już idziemy, kochanie.
Także wiecie jak jest. Żyjemy do przodu, pozytywna energia, yy, a najlepiej przytulić się do drzewa. Nie klonowe, yy, klonowego, bo to jest akurat klon od noga zerwanego drzewa, ale żyje, słuchajcie. Yy, do brzozy, do brzozy. Brzoza daje bardzo dobrą energię. Sok z brzozy jest bardzo zdrowy. Także słuchajcie, dobra energia, pozytywnie. Nawet moja córka mówi, złaś ojciec, idziemy, ale dobrze gadasz.
<laughs>
No. Ale wiecie jak to jest, kiedy trawka się zieleni, kiedy się wszystko czerwieni, kiedy kij stoi jak sosna, to znak, że Rado zaczyna wiosna. Także kochani, czym więcej nas, tym lepiej. Pozdrawiam. Żyjcie zdrowo i bogato, jedźcie, pijcie, bawcie się z nami i kochajcie jak my kochamy. Bądźcie szczerzy, zdrowi, radośni. Dzięki Bogu za takich gości. Cześć.
Siemanko.